Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dead Island. Edycja definitywna oczywiście. Jedziemy sobie, ponieważ mamy zadanie tutaj, yy, tak, Nocny Jastrząb. Znajdź miejsce, w którym wylądował samolot. Musimy się trochę cofnąć, yy, jak żeśmy tu z Jean jechali, a potem szli. Na szczęście jakiś samochód tu jest dostępny, więc sobie podjedziemy. No serio, nie da się tu? Eee. No trudno, trzeba iść z buta. No, na szczęście to już nie jest bardzo daleko. Okej, coś my... A, tu mamy chyba te... Nie, co my tu mamy? A, te zioła. Do zebrania. Okej, to sobie zbierzemy od razu. Wypełnimy to wyzwanie. No dobra, o, tu jakieś beczki. No i zombiaki oczywiście. Chcę sobie przyciszyć.
I did some damage.
Dobra, muszę sobie przyciszyć słuchawki. Mam za głośno. Tu jest to zioło. Oj, nie. Dobra. Zatruta woda. Dobra. No i dobra, i zaznaczyło nam to, że ten. Te zioła, wyda wydarzenia. Yy, ale ja chcę jednak ten nocny jastrząb. I do samolotu osiemdziesiąt metrów zostało. Okej. Tam się drze. No dobra. Biegniemy dalej. O, to jakiś warsztat jest, to dobrze. Mliwa buława, dwieście obrażeń. Używam broni tych obuchowych, więc... Bandyta w dżungli. Padł? Chyba padł. Okej, batoniki są. Więc super, nie muszę używać apteczki. Okej. Łowca skarbów dwieście osiemdziesiąt na pięćset. Tak jak już wspominałem chyba w poprzednim odcinku, czy dwa odcinki temu, nie mam zamiaru jakiegoś... Okej.
Now they're really dead.
Bandyta, okej.
Dobra. Yy... Dobra, padł. No to będzie coś fajnego do tego. Okej, padł, kolejny. Gdzieś ty, gdzie ty strzelasz? Kurtyna. Nie minęły nawet cztery minuty odcinka, a moja postać już zginęła. Ej, sorry. Znaczy sorry, no po prostu przypadkiem kliknął.
Lay down!
No i dobra. No gdzieś ty jest. Tu gdzieś. Chyba nie, nie mam granatów. Miałem jeden, ale zostałem. Dobra, padł. Padł. Nie mogę w niego wycelować. Dobra. No bo się przeładujmy. Przeładuję i... Jedzenie, dobra. Jest y, ten. Jest jeszcze jeden, ale gdzieś wyżej. Samolot... A jednak ich jest więcej. Dobra. Samolot wygląda, jakby to był cargo. Albo w sumie. Albo nie miał tu. Może był jednak...
You want more?
Fajnie się ukrył. I tak nie mogę, nie umiem go trafić. Dobra. Tej batoniki są. Energetyki. Dobra. Dobra. Okej. Potem mamy to. Ten etap. Pytanie. Nie, ale... Nie, dobra, to był luk bagażowy po prostu. Nie ten, nie... Nie samolot cargo.
Dobra. Dobra. Dobra, okej. No, same te gorsze mają. Dobra.
Monster!
Dobra. No okej, trochę tego. Ciekawe, czy będzie tutaj jakieś fajne zapasy. dziewięć trzy. O, w sumie... Gdzie ten mój ma? tysiąc trzysta. A ten ile ma? Założony? Wypaczony pistolet. Ten jest do wywalenia. I możemy w sumie wziąć ten... Ten o dziewięć dziewięć trzy. Bo może się okazać, że będzie lepszy po ulepszeniu. Dobra. tysiąc dwadzieścia dziewięć. To nie tak. Weźmę ten pistolet. I tak, on ma tysiąc dwadzieścia dziewięć, a ten mój tysiąc trzysta, więc podejrzewam, że po ulepszeniu będzie lepszy. Szkoda, że nie można po prostu pozbierać tych pistoletów i zanieść ich tym z wioski. Aj, nie, tutaj to się nie da przejść, dobra. A tu jeszcze jeden był chyba ten banditen. Dobra. Idziemy kucając. A nie, jednak nie tu, kuźwa.
I did some damage.
Okej. tysiąc trzydzieści dziewięć, a ten... A to jeszcze lepszy.
Dobra, telefon. Czasami mi nie wiem czemu zdarza się, nie wiem, czy tak mi podpowiedzi głupieją, czy co. Czasami zamiast telefon wychodzi mi tefilin, jak piszę ten, jak piszę na przykład, yy, nie wiem, S M S-a, czy yy, no, czy gdzieś tam wiadomość. Dobra. Yy, a tu i do latarni to trzeba by wrócić. Głos z niebios. Zobaczmy, gdzie to jest ta kryjówka. Dobra, to jest ta kradziona broń. Poczekajcie, odznaczę wszystkie zadania. No tak, dobra. Teraz wejdźmy tak. A, dobra, już się bardziej nie da. To jest to. Transmisja dla Nika to jest tu kawał drogi. Dobra, myślę, że wrócimy się teraz do wioski. E, oddamy... No, oddamy... No, jak to się nazywa? Oddamy... Yy... No, nie mogę się wysłowić. Oddamy... Yy, no to zadanie i te zioła. Dobra. Niech nasza bohaterka sobie chwilę odsapnie. Ja się uzupełnię płyny. Nie, w sumie ta yerba to mi tak średnio smakuje. Wam, że... Okej, okay. Owoce. Nie wiem, co to za roślina, ale niech będzie. Dobra. Aż mi się przypomniał taki błąd z Gothica. Yy, na pewno w dwójce był, nie wiem czy w jedynce też. Że jak się na przykład piło jakąś miksturę i dostały się obrażenia, to wtedy ta mikstura yy, się nie zużywała, a efekt jednak był. Czyli na przykład można tam było tutaj dostać, yy, nie wiem, do siły, nie pamiętam czy było plus pięć czy plus trzy. No i ten, no i yy, no i jakby te mikstury się nie skończyły, ale to błąd.
Thank you, friends. There's so much suffering, and any kindness is greatly appreciated. If you find more of these healing herbs, please bring them to us.
Dobra. Bo to jest to powtarzalne zadanie. Dobra, tu jest warsztacik.
Okej. Szokujący łom. To dla mnie się nie przyda, no ale... Mi się nie przyda.
Let's take a look.
Powiedziałem, że jakby na, jak na ten. Jak się mówi na... <laughs> yy, mm, właśnie, ulepszmy sobie ten pistolet. Bardzo wolny pistolet. Tak, tysiąc... O, niestety drogie te ulepszenia są, ale... Ile? tysiąc czterysta, no to jest lepszy. I teraz jeszcze coś możemy z niego zrobić. Pistolet uderzeniowy, o, dobra. Tak, dobra. No i to chyba będzie teraz mój główny pistolet. tysiąc czterysta, ten tysiąc trzysta, no ale... O, tu mamy podpalenie i tu mamy prąd. Dobra.
You want Matutero's help or what?
A, w sumie niewiele lepszy, no a... Nie no, ponad sto obrażenia lepszy.
So, did you take care of your business?
Celowanie trochę gorsze i szybkość przeładowania minimalnie gorsza. Ale to niewielka różnica. Dobra. Yy... Pewnie te maczety dalej nie mogę sobie ulepszyć. A to co bym chciał. Czyli... Yy... Teraz jak to było? Toksyna. Albo żmija. Jeden środek czyszczący mi brakuje. Chyba że to będzie lepsze. Yy, oleander. Niby środek czyszczący. Może jakby gdzieś był. Jest tu jakiś handlarz? Albo dobra, pójdziemy sobie do latarni morskiej. Jest, latarnia morska. Dobra, oddamy to zadanie.
Stay strong, Linda.
O, Monika.
Said.
All those people? Dead? Jesus Christ.
Okej. Okay. Maczeta. czterysta dwadzieścia osiem obrażeń. To jest... Eee, wyrzuć miało być. No prawie pięćset obrażeń na tym, więc nieźle. Eee,
Maybe there's something in here.
dobra. Mm, nie do dżungli. Eee, miało być... A, dobra, to już oddałem.
Okej. Czyli to jej trzeba było oddać. Nie, coś tu jeszcze mam.
You find anything?
Na konserwy, dobra.
Thank you. <laughs> Thanks. That's perfect. You're a lifesaver.
Dobra. Bo to ten...
Keep looking, please.
Yy, dobra. I co, co miałem, to chciałem, to już dałem. Dobra, handlarz jest tu.
Where the hell did I
Yy, jest środek czyszczący, dobra. No dobra, nawet...
put that?
To w sumie... Yy, zobaczmy sobie jeszcze ten, bo może mi się uda. Tylko kuźwa oleandera. Gdzie kupić oleander? To jest pytanie.
Linda. That's it.
Okej. Warsztat, warsztat jest tu. Drut. Niby mogę zrobić żmiję, ale nie wiem, czy nie lepsza będzie yy, toksyna. Zaraz to sprawdzę. Sekundka, cięcie. Zajęło mi to chyba z dwadzieścia minut, ale mam. W kanałach jest coś takiego, taki liść właśnie palmowy, no i takie śmieci różne. I tu właśnie oleandry występują. Zatem mamy oleander i mamy tu przy blisko tą, blisko warsztat. O, nawet jakiś jest Banoi Herald. I dobra, i teraz sobie jeszcze ulepszymy, bo tam dostałem tą zabójczą maczetę wojskową. A, trzeba ją naprawić. Ona ma, widzicie, dość sporo obrażenia. Nieulepszona, więc chcę ją ulepszyć. dziesięć tysięcy, mam nadzieję, że mi wystarczy. sześćset dziewięćdziesiąt trzy, a ta maczeta yy, Boloma sześćset siedemnaście, no, czyli ta będzie lepsza. I dobra. I wyczytałem, że ta toksyna jest dużo, jest lepsza, bo daje aż zatrucie na trzecim poziomie. I teraz zrobimy zabójczą maczetę wojskową. sześćset siedemnaście, a tu sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Prawie siedemset obrażeń, widzicie. I to będzie, podejrzewam, teraz moja główna maczeta, mimo że no, taka jest wyglądu średnia, no ale dobra, myślę, że dobra, damy tak, żmiję damy tu, a tą, a maczetę wojskową z toksyną damy tu.
Tak. Dobra. I jeszcze... Yy, pistolet Impactor. To jest podpalacz to. Pistolet Impactor damy tu, gdzie standardowo był ten. Yy, bo on jest teraz moim najlepszym pistoletem. No wiadomo, to zostanie. To w sumie co mam? Zepsuty prowizoryczny tasak. Można go zdjąć. I tą... To jest maczeta żmija, jeszcze tą maczetę bolo. Tak, na wszelki wypadek damy ją tutaj. No i można jeszcze je naprawić. I dobra. No i teraz bierzemy tą. No, sześćset dziewięćdziesiąt trzy obrażenia i jeszcze plus ten. Dobra, i widzimy się... Yy, mocny tanto. Nie, słabe. Dobra, widzimy się po cięciu. No i dobra, jesteśmy w osadzie nad rzeką. Yy, Przeszukajmy od razu tu. Mamy co łopatę. Dobra. Yy, Okej. Yy, co teraz? Mamy... W zasadzie mamy tak, trzy zadania. Głos niebios, zawód szpieg i ścigając cienie, ale jak tu widzimy na mapie, to tu jest trochę... A już nie ma. Dobra. Bo były tutaj wcześniej te zadania, znaczy te wykrzykniki. Dobra, to udajmy się odzyskaj, do odzyskaj skradzioną broń. Trzeba iść przez dżunglę. Dobra, może jeszcze w tym odcinku... Ciekawe czy w ogóle... A dobra. To jednak są tu te wykrzykniki, okej. To przyjmijmy to zadanie, podejrzewam, że już się odcinek nam skończy.
My wife is dead.
Okej.
Vargas is one of Afran's crew. He killed my Katie. She was in his way and he just... He just blew her away. He needs to die. He needs to suffer. And I'll give you whatever it takes to make that happen.
Okej, żyje śmierci. Likwiduj Vargasa. Okej.
Definitely.
All right then. We have a deal. The Bloody Kid was headed back to his boss when Matutero blocked his way. Scared him off. He's headed towards the canyon up from the village. Catch him and kill him and make sure he suffers. He doesn't deserve an easy death.
No dobra, mamy w sumie zatrutą tą...
He's getting away.
Zatrutą... Yy... O, dowód tożsamości. Zatrutą yy, maczetę, więc w sumie...
Bastard.
Więc w sumie... Hmm.
We need help!
Okej. Okay.
Afrit set our food supplies on fire.
Brian.
What's left will barely last us till tomorrow. Will you help us?
Yy, rodza prochy rodzaju ludzkiego. Przeszukaj bunkry, zanieść Brianowi puszki z jedzeniem. No dobra.
Name's Brian. Thanks, huh? Hey, we don't know if animals are infected with this shit, so uh, we better not risk it. Hey, you should see if you can find any canned food. I saw some supplies in the bunkers a while ago. Maybe they're still there. Ah, everyone is starving.
No dobra. Przeszukaj bunkry i przynieść Brianowi dwie puszki z jedzeniem. Okej. Żeby to było też kolejne wyzwanie z noszeniem puszek. Tak, dobra.
She did not deserve to die like that.
I co my tu mamy? Magnes. Ale po co komuś magnes w komputerze? Przecież może H D D K uszkodzić chyba. Okej, a co my tu mamy? Patelnię. Był taki kanał na YouTubie założony przez tego poszukiwacza. A co my tu mamy? Dobra. Tak seria się nazywa? Już nie pamiętam. Już dawno tam nic nie wrzucał. Ładnych parę lat będzie. No chyba, że coś... Yy, chyba, że coś wrzucił pomiędzy nagraniem tego odcinka a jego publikacją. To wiecie, jest taka szansa. No dobra, moi drodzy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oj. Zachęcam was do łapkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanałów, a także oglądania kolejnych odcinków, shortsów, live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć!